Kiedy, słuchajcie, ja jestem stara baba, a po prostu przyłapałam się na tym, że mam tutaj radochę otwierając <laughs> kalendarz dla małych dziewczynek, ale on jest naprawdę fajny.
Inside like the fourth of July. Whenever you're around, I always seem to smile. And people ask me how. Well, you're the reason why I'm.
Cześć kochani, z tej strony Estera, witam Was serdecznie w kolejnym filmiku z unboxingiem kalendarza adwentowego. I dzisiaj będziemy sobie otwierać kalendarz beauty dla dziewczynek. Tutaj na tym kalendarzu jest info, że jest to kalendarz od pięciu lat, ale oczywiście jak go otworzymy, zobaczymy, co jest w środku. Ja powiem, co myślę, wy dacie znać w komentarzach, no i sobie ustalimy razem, do którego roku życia taki kalendarz byłby fajnym prezentem. A może się okazać, że w ogóle nie będzie fajnym <laughs> prezentem, bo będą same niefajne rzeczy w środku, ale mam nadzieję, że nie. Jeżeli chodzi o cenę, to zapłaciłam za niego trzy dziewięćdziesiąt dziewięć, to są cztery funty, to jest bardzo tanio, dwadzieścia złotych, myślę, że cena jak najbardziej ok za dwanaście okienek. Ja tutaj na nim mam jakiś plastik, więc w międzyczasie go sobie zdejmę. Kupiłam go stacjonarnie, ale widziałam, że jest też gdzieś dostępny online. Kiedy będę edytować filmik i tworzyć opis do niego, to na pewno poszukam, zostawię Wam jakieś linki, czy do stron angielskich, czy do polskich, jeżeli znajdę go gdzieś w Polsce. Zawsze pytacie, gdzie kupuję te kalendarze. O nie, on tu mi się otworzył, niedobrze. Zawsze staram się szukać i zostawiać Wam namiary w opisie. No słuchajcie, wygląda naprawdę bardzo ładnie. Gdybym miała pięć lat, to na pewno by mi się spodobał. <laughs> Albo troszkę więcej też. No i zanim przejdę do otwierania tego kalendarza, on ma dwanaście okienek, więc pójdzie nam dzisiaj, myślę, że bardzo szybko i gładko. No to pamiętajcie o kciuku w górę, jeżeli taki filmik Wam się podoba. Jeżeli chcecie więcej filmików o tej tematyce na moim kanale, żebym jeszcze gdzieś tam szukała jakichś <laughs> kalendarzy, których y, jeszcze nie pokazywałam. Pamiętajcie o subskrypcji kanału, bo mi to bardzo pomaga w rozwoju kanału, pomaga mi to docierać do większej ilości osób i oczywiście bardzo motywuje do tego, żeby nagrywać więcej, <laughs> najlepiej codziennie. No i jeżeli jeszcze nie obserwujecie mnie na Insta, to tutaj zostawiam Wam namiary i w opisie zostawiam Wam link do aktualnego konkursu na moim Insta. Można w nim wygrać kosmetyki, więc wejdźcie sobie i zobaczcie. No i teraz już zaczynam otwierać ten kalendarz. Gdzie jest jedynka? W ogóle zobaczcie, bardzo podoba, pokażę Wam tak z bliska. Bardzo podoba mi się szata graficzna tego kalendarza. Przepiękne kolory. Tutaj jest jednorożec, wiecie, jakieś chmurki, gwiazdeczki, napis Believe. No, bardzo ładnie to wygląda. Dobra, już otwieramy, otwieramy i zobaczymy, co będzie w środku. No i pod jedynką mamy pilniczek. No jest to zwykły taki papierowy pilniczek, ale zobaczcie, jest naprawdę prześliczny. Normalnie powiedziałabym, że jest to zapychacz, ale że jest taki ładny, tęczowy, no to niestety tutaj, no niestety, bo ja lubię sobie ponarzekać, jak wiecie, <laughs> ale nie mogę tutaj powiedzieć złego słowa na jego temat. Dobra, odkładam na razie i przechodzimy sobie od razu do dwójki.
I dwójka to jest to kwadratowe okienko z napisem Born to be Glam. Ja myślę, że takie kalendarze to jest genialny w ogóle prezent dla dziewczynek. Gdybym była małą dziewczynką, to bym się bardzo ucieszyła, gdybym dostała coś takiego. I tutaj mamy bombę do kąpieli. Taką różowiutką w kształcie pastylki. Pachnie, słuchajcie, <laughs> pachnie. Pachnie chyba malinami. Bardzo ładny zapach, bardzo intensywny. Jest nieźle, jest nieźle jak na razie, no. Otwórzmy trójeczkę. I trójka jest tutaj, to jest właśnie to okienko z jednorożcem. U, i tutaj mamy jakąś buteleczkę, <laughs> ale jest śliczna, naprawdę cudowna, zobaczcie, jaka piękna. To jest balsam do ciała o zapachu malinowym, więc oczywiście otwieram i muszę powąchać. Pięknie pachnie, bardzo intensywne zapachy. No powiem Wam, że nie spodziewałam się, że będzie aż tak ładnie pachniał. Otwórzmy od razu czwórkę. I tutaj mamy sól do kąpieli, ale wiecie co, zobaczcie, to jest taki kalendarz taniutki dla dziewczynki, a tej soli jest więcej niż w tych kalendarzach kąpielowych, które ostatnio otwierałam. No wiecie co? I ona też jest o zapachu malinowym. I nawet czuć przez folię, także super. Naklejeczka, zobaczcie. No urocze jest to wszystko, <laughs> naprawdę jest przeurocze. Otwieramy piąteczkę. Ja jestem ciekawa, czy yy, gdybym była taką małą dziewczynką, to bym wytrzymała, żeby otwierać jedno okienko <laughs> dziennie. Chyba nie. I tutaj mamy krem do rąk. Ro- w ogóle rozwala mnie ta grafika. Zobaczcie, jakie to jest wszystko słodkie. No to jest przesłodkie po prostu. Dobra, nie będę go teraz otwierać, bo jest zaklejony. Ja mam zapas kremów jak na razie z kalendarza The Body Shop. Tam trafiłam aż na trzy kremy do rąk. I potem w kalendarzu Nivea też miałam jakieś kremy, także słuchajcie, ja mam potąd, mam zapasy <laughs> dzięki tym kalendarzom. I w ogóle w opisie zostawiam Wam linki do wszystkich kalendarzy, które otworzyłam w tym roku, do playlisty, więc możecie sobie tam przejrzeć i może coś Was jeszcze zainteresuje. O ja, a ja tymczasem otwieram sobie tutaj szóstkę i tutaj mamy drugą kulę i ona jest identyczna jak ta przed chwilą, też malinowa. To chyba wszystko będzie malinowe, ale zobaczcie, ja jestem taka beznadziejna w rozpoznawaniu zapachów, a one tutaj to wszystko tak pięknie pachnie, że ja od razu rozpoznaję, że to jest malina. Tak. Tutaj mamy siódemeczkę z napisem Stay Magical. O, i tutaj mamy balsam do ust. Zaraz sobie go otworzę, bo muszę sprawdzić, czy pachnie też. Pachnie! Super, fajnie. Nie no, powiem Wam, że czad, naprawdę. Ósemka jest tutaj. O, i tutaj mamy kolejną sól, ale ta jest taka jasna, biała. I ona pachnie gumą do żucia. Mm, a rzeczywiście, jest nawet napisane tutaj. Bubblegum Bath Salt. Ale czad, super. Kiedy, słuchajcie, ja jestem stara baba, a po prostu przyłapałam się na tym, że mam tutaj radochę otwierając <laughs> kalendarz dla małych dziewczynek, ale on jest naprawdę fajny. Otwieramy dziewiątkę.
O, i tutaj zobaczcie, kolejny balsam, także na bogato, ale inaczej wygląda. Mhm, ten jeden jest różowy, a ten jest fioletowy. Czy ten będzie, um, czy to będzie, tak, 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 już słuchajcie, yy, myślę szybciej niż mówię. Guma do żucia, ale czad, super. Je-, jeżeli macie córeczki takie w wieku pięć plus, to kupcie im, naprawdę. Ja myślę, że to jest genialny pomysł na prezent. No i niedrogi, no zobaczcie, dwie dyszki, dwadzieścia złotych. Dziesiątka. Mhm, i tutaj już widzę, że tutaj jest coś napisane, że truskawka, ale co to nie wiem, bo nie mogę wyjąć. Body wash, czyli jakiś tam żel pod prysznic lub do kąpieli. Oczywiście muszę otworzyć, słuchajcie, ja będę tego używać. Mnie to nie interesuje, że to jest dla dzieci. Piękny zapach. Kurczę, to pachnie ładniej niż te produkty z The Body Shop. Ja wiem, że to pewnie jest chemia i w ogóle, i że te, te z The Body Shop mają lepszy skład, ale no co, no mówię, co myślę. Dobra, otwieramy jedenastkę. Niestety już przedostatnia. Ja nie myślałam, że będę się tak dobrze bawić <laughs> otwierając kalendarz dla dziewczynek w tym wieku. No nie, po prostu nie wierzę. No i tutaj mamy drugi pilnik, więc coś zdecydowanie takiego najmniej fajnego. Trochę zapychacz. W sumie jest ładny, no co? No jest, nie? <laughs> Dobra, taki różowo-fioletowy. A więc drugi pilniczek. No i dwunastka, już niestety ostatnie okienko. O, i tutaj będzie jakaś myjka, zdaje się. Otwórzmy ją sobie, zobaczmy, jak wygląda w pełnej okazałości. Pachnie! Ojej, ja nie wiem, czy ona tak pachnie sama z siebie, czy przeszła tymi zapachami, bo ten kalendarz w ogóle bardzo ładnie pachnie, właśnie taką maliną. No nie wiem, ale zobaczcie, kurczę, to jest kalendarz za dwadzieścia złotych i jest tutaj w nim myjka. Coś, co było w kalendarzu The Body Shop za pięćdziesiąt y, funtów, za dwieście pięćdziesiąt złotych. Przechodzimy do podsumowania. Tak więc moja opinia jest taka, yy, bierzcie i kupujcie. Jeżeli macie córeczki albo w rodzinie jakieś dziewczynki właśnie w tym wieku, no nie wiem, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Ja myślę, że nawet do dziesięciu lat takie coś by było fajne. Skoro ja się tym jaram, to dziesięciolatki chyba też będą, no nie, nie wiem, dajcie znać, co sądzicie. Mi się ta zawartość bardzo podoba, uważam, że jest warta swojej ceny, kalendarz jest prześliczny. Także z czystym sumieniem Wam polecam. W opisie zostawiam namiary. Mam nadzieję, że znajdę gdzieś online i że jeżeli ich będziecie chciały, to będziecie sobie mogły też zamówić ten kalendarz. No i dzisiaj już żegnam się z Wami, ale widzimy się u mnie na kanale już niedługo. Także subskrybujcie, żeby nie przegapić kolejnych filmików. Kolejny filmik tradycyjnie będzie już jutro lub najpóźniej pojutrze. Do zobaczenia. Pa!